Cześć, witajcie na kanale Aktywny Senior. Pytacie często o jednorazową opcję wspierania kanału, więc teraz pokażę Wam, jak to zrobić. Wybieracie jakikolwiek film i pod filmem jest małe menu, w prawym rogu jest przycisk do podziękowań. Klikacie na przycisk i tu macie opcję suwaka poniżej z wyborem kwoty. I naciskacie przycisk kupuję. Drugą opcją jest wsparcie kanału przez postawienie wirtualnej kawy. Jest to link zewnętrzny, który znajdziecie na końcu każdego nowego odcinka. Czyli wystarczy kliknąć tu na, na suwaku koniec filmu i pojawi się niebieska ikona z napisem postaw mi kawę. Po kliknięciu na ten przycisk zostaniecie skierowani na stronę internetową, gdzie możecie wybrać znowu kwotę, czyli ilość. Tutaj jedną kawę, trzy kawy, pięć kaw. Wpisujecie swoje, swojego maila, jakiś krótki komentarz i przycisk wspieram. Także takie są opcje, jeżeli chcecie zrobić to tylko jednorazowo, a nie chcecie skorzystać z comiesięcznej subpłatnej subskrypcji. Każde Wasze wsparcie jest bardzo cenne i potrzebne dla rozwoju kanału, więc każdy komentarz, każdy kciuk do góry, subskrypcja są dla kanału bardzo ważne i pomocne. Także bardzo Wam za to dziękuję. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia z odcinkiem z ćwiczeniami.